Czy warto kupić iPhone'a 15 Pro? Po 3 miesiącach od premiery znam już odpowiedź na to pytanie. Brzmi ona: to skomplikowane. Przyjrzyjmy się temu, co Apple'owi się tym razem udało, a co niekoniecznie. Najnowsze topowe telefony Apple'a zadebiutowały nieco ponad kwartał temu. Dostępne są dwa modele, które dzielą ze sobą większość podzespołów. Pierwszy to iPhone 15 Pro z 6,1-calowym ekranem, a drugi to iPhone 15 Pro Max z 6,7-calowym panelem i to właśnie z tego większego korzystam na co dzień. Z tym mniejszym też spędziłem sporo czasu, zaraz po premierze, ale skoro korzystałem wcześniej z 12, 13 i 14 Pro Maxów, to zostałem przy tym dużym. Tak czy inaczej, no poza gabarytami, a tym samym pojemnością akumulatora, różni jednak tylko jedna istotna rzecz, czyli obiektyw portretowy. W przypadku mniejszego telefonu mamy do dyspozycji, znany z poprzednich modeli, trzykrotny zoom, podczas gdy ten większy pozwala na pięciokrotne przybliżenie. Poza tym to bliźniacze urządzenia z tymi samymi zaletami i wadami. Zacznijmy jednak od zalet, a pierwsza rzecz, jaka przychodzi mi do głowy, gdy myślę o iPhone'ie 15 Pro, to odświeżony projekt obudowy. Na papierze wygląda to na taki kosmetyczny lifting. Mamy tutaj ciutkę zakrzywione krawędzie, niższą wagę, ale tylko o niecałe 10%. W praktyce iPhony 15 Pro i 15 Pro Max są znacznie, znacznie poręczniejsze niż można byłoby się spodziewać. Gdy biorę teraz do ręki poprzednie topowe modele, które wtedy ówcześnie wydawały mi się wygodne i ok, to od razu przeszkadza mi to, jak wbijają się w skórę i fakt, że wydają się takie ociężałe. Działa tutaj stara dobra zasada, do dobrego człowiek szybko się przyzwyczaja. Apple'owi udało się przy tym mieć i zjeść jabłko. Firma uczyniła swoje telefony wygodniejszymi w użyciu, bez rezygnacji z tego charakterystycznego designu, który nawiązuje jeszcze do iPhone'ów 5 i 5S. Wrażenie lekkości potęguje przy tym fakt, że iPhony 15 Pro są inaczej wyważone niż poprzednie modele. Związane jest to z rezygnacją ze stali na rzecz tytanu w ramce i znajduje się ona z dala od środka ciężkości, dzięki czemu manewrowanie telefonem w dłoni jest prostsze. No, warto też dodać, że te lekko ścięte krawędzie pojawiły się również w iPhone'ach 15 i 15 Plus, które są jeszcze lżejsze od modeli 15 Pro i 15 Pro Max. Różnica w wygodzie pomiędzy tańszymi i droższymi parami sprzętów wynikająca z wagi jest jednak w ramach aktualnej kolekcji zdecydowanie mniejsza niż rok temu. No i jeśli komuś przeszkadzała waga iPhone'ów 14 Pro i tych starszych, to jest spora szansa, że 15 Pro, które już nie mają w obudowie stali, okaże się dla tej osoby dobrym wyborem. Jeśli z kolei chodzi o sam tytan, to jest to materiał ładny, miły w dotyku, ale nie robi wrażenia, jakby był z kosmosu. 3 miesiące zdążył mi się też znudzić ten nowy niebieski kolor i uważam, że ten drugi, również nowy tytanowy, na dłuższą metę byłby lepszy.
Jeśli przy obudowie zaś już jesteśmy, to warto nadmienić, że zmieniło się coś jeszcze. Zniknął z niej ten fizyczny przełącznik głośności. Z perspektywy czasu nie uznaję tego jednak ani za wadę, bo jednak za nim nie tęsknię, ani za zaletę, bo jego następca jest mi tak po prostu obojętny. To powiedziawszy, haptyczny guzik o nazwie Action Button, pozwalający na wywoływanie wielu różnych opcji, wydawał się niezłym pomysłem. Oprócz przełączania trybu milczy są dostępne takie ustawienia jak odpalanie dyktafonu, tłumacza, a nawet wybranego skrótu. Mimo to nie jestem fanem tego rozwiązania i praktycznie nie używam tego nowego przycisku. Wynika to pewnie z faktu, że po przetestowaniu dostępnych opcji zdecydowałem się na skrót do aparatu fotograficznego, co wydawało się rozsądną decyzją wtedy. To, że mogę odpalić aparat bez wychodzenia z obecnie używanej aplikacji, ani rozwijania centrum sterowania, w teorii jest super. Problem w tym, że jak już od razu nauczyłem się wyciszać telefon bez guzika, tak po kwartale aparat i tak odpalam w dotychczasowy sposób. Moja pamięć mięśniowa jest nieugięta i o przycisku czynności przypominam sobie zwykle dopiero po niewczasie, gdy już zrobiłem zdjęcie. Zastanowiłem się jednak nad tym, dlaczego tak się dzieje i mam pewien trop. Związane to może być z tym, że chociaż jestem leworęczny, to telefon noszę w prawej kieszeni i sięgam do niego zwykle prawą dłonią. Action Button z kolei trzeba nie tylko wcisnąć, ale i chwilę przytrzymać, by wywołać określoną funkcję, a do tego jego umieszczenie jest to niefortunne. Przycisk trafił na górę lewej krawędzi i duszenie go palcem wskazującym prawej dłoni, w której trzyma się telefon, jest niewygodne, zwłaszcza w iPhone'ie 15 Pro Max. Z kolei gdy używam obu rąk do obsługi urządzenia i mógłbym wcisnąć ten przycisk palcem wskazującym drugiej dłoni, to równie dobrze aparat mogę wywołać z poziomu centrum sterowania. Nie mogę też używać go jako spustu migawki w trybie poziomym, bo skoro telefon trzymam w prawej dłoni, to przekręcam go w lewo, a nie w prawo. W tym układzie przycisk czynności ląduje na dolnej krawędzi urządzenia, a nie w górnej na prawym rogu, jak w klasycznym aparacie. Nie obraziłbym się, gdyby w przyszłości Apple albo przeniósł Action Button w inne miejsce, albo pozwolił na przykład zamienić go miejscami z guzikiem blokady. Póki tak się nie stanie, osobom używającym telefonu tak jak ja, czyli prawą ręką, polecam nie robić sobie zbyt wielu nadziei z nim związanych. Ten jeden nowy przycisk, który w mojej sytuacji się nie sprawdził, nie zmienia jednak faktu, że iPhone 15 Pro to urządzenie z najwyższej półki. Nie mogę w żadnym stopniu narzekać na jego wydajność, a fakt, że odpala natywnie gry rodem z konsol wraz ze śledzeniem promieni sprzętowym, to spore osiągnięcie. Do tego algorytmy przetwarzania obrazu czynią cuda podczas nagrywania wideo, zwłaszcza w trybie ProRes. Nie narzekam też na brak pamięci operacyjnej, bo system iOS lepiej nią zarządza niż Android i te 8 GB, które tu mamy, jest w pełni wystarczające, no przynajmniej dziś.
Sytuacje, gdy odpalam aplikację aparatu, a wszystkie inne programy w tle są ubijane, co zdarzało się w poprzednim modelu, tutaj raczej nie ma miejsca. Warto jednak odnotować, że zaraz po premierze Apple miał problem z przegrzewającym się procesorem Apple A17 Pro, który pod ogromnym obciążeniem sprawiał, że obudowa robiła się naprawdę gorąca, ale aktualizacje załatwiły sprawę. Teraz telefon nie rozgrzewa się na tyle, żeby mnie poparzył, nawet jak odpalam na nim jakieś zasobożerne tytuły. Nie sposób też narzekać na ekrany w iPhone'ach 15 Pro i 15 Pro Max. Różnią się one długością przekątnej, ale poza tym oferują zagęszczenie pikseli, jasność oraz odwzorowanie kolorów na tym samym topowym poziomie. Nie zabrakło też dynamicznej wyspy, znanej z poprzednich modeli i to świetna wiadomość. Możliwość wejścia w interakcję z odtwarzaczem muzyki lub aplikacją do zamawiania auta, dyktafonem, połączeniem telefonicznym podczas korzystania z innego programu, bez przełączania się na ten drugi w całości, przydaje się co rusz. Cieszy przy tym też, że ta nowość, zeszłoroczna nowość, trafiła do wszystkich iPhone'ów 15, a nie tylko tych dwóch modeli z najwyższej półki. Daje to nadzieję, że z czasem więcej i więcej apek będzie ją obsługiwać. Niestety na razie od ponad roku, od jej wdrożenia, no nie wszystkie programy, od których bym tego oczekiwał, są z nią spięte poprzez odpowiednie API. Tak to jednak jest z tego typu nowościami i pozostaje mieć nadzieję, że z czasem faktycznie zacznie ona być obsługiwana przez więcej programów i nie skończy jak wygaszony już 3D Touch. Kolejną fundamentalną tegoroczną zmianą, i to we wszystkich iPhone'ach 15, jest wdrożenie standardu USB-C do ładowania oraz transmisji danych. Nadal co prawda nie mamy tu takiego naprawdę, naprawdę szybkiego ładowania, a przy ładowarce o mocy 30 W trwa ono około 2 godzin, ale taki urok iPhone'ów. Cieszy natomiast, że przynajmniej w modelach 15 Pro i 15 Pro Max te porty działają w trybie USB 3.0, a nie 2.0, jak w zwykłych 15 i iPhone'ach z Lightning. Dzięki temu zgrywanie danych z i na zewnętrzny dysk jest bardzo szybkie, do tego można rejestrować na nim wideo w ProRes 4K i 60 fps. Przyznam jednak, że sam port USB-C do zgrywania danych i ładowania używam jedynie sporadycznie, głównie na wyjazdach, bo pokochałem standard MagSafe i korzystam z chmury. To, co natomiast bardzo mi leży, to możliwość zrobienia z iPhone'a powerbanka do ładowania innych sprzętów, w tym na przykład słuchawek, zegarka lub innego telefonu. Najczęściej używam tego jednak do ładowania e-papierosa z użyciem takiej sprytnej, minimalistycznej przejściówki z USB-C na USB-A. Tyle dobrego, że akumulator akurat w iPhone'ie 15 Pro Max jest na tyle duży, że nie martwię się o to, że rozładuje się przed końcem typowego dnia. Jedynie podczas wyjazdów służbowych, gdy używam go non-stop do robienia zdjęć, filmów i uczestnictwa w wideokonferencjach, muszę posiłkować się powerbankiem. Wdrożenie USB-C sprawiło jednak, że z nowymi telefonami nie mogę już używać akcesoriów projektowanych z myślą o iPhone'ach z portem Lightning.
Z drugiej strony otworzyło to drogę do tego, by podpinać do niego gadżety projektowane uprzednio z myślą o Androidzie. Niestety pewnym rozczarowaniem były dla mnie case'y zintegrowane z kontrolerem do gier, które robią z telefonu namiastkę konsoli Nintendo Switch. W praktyce okazało się, iż pierwszy Razer Kishi nie jest wykrywany wcale, a Backbone i Kishi w wersji drugiej nie mają wystarczająco miejsca na wyspę aparatów, no to albo wcale przy obu modelach, albo przy samym Pro Maxie. Na szczęście producenci akcesoriów dostrzegli ten problem i pojawiają się już pierwsze modele takich padów projektowane z myślą o najnowszych telefonach Apple'a. Niedawno dotarł do mnie GameSir G8 Galileo, który nie kosztował majątku i mam nadzieję, że na dłuższą metę się sprawdzi. Nadal jednak nie rozumiem, czemu interfejs iOS-a nie ma trybu poziomego, bo to jest naprawdę, naprawdę upierdliwe. Zrozumiałbym nawet, gdyby był on dostępny wyłącznie w tych największych 6-7 calowych modelach. Na razie jednak trzeba pogodzić się z tym, że pulpit wyświetlany jest wyłącznie w pionie, więc jeżeli wsadzimy ten telefon do takiego kontrolera, musimy albo przesuwać telefon z kontrolerem, albo patrzeć na niego z przekręconą głową. No dobra, a co z tym aparatem fotograficznym, który nie ma co się oszukiwać, jest jednym z najważniejszych podzespołów w telefonie komórkowym dzisiaj? Jemu poświęciliśmy już obszerny, osobny materiał. Jeśli ktoś jest zainteresowany jakością zdjęć i filmów wykonanych tym telefonem, to link do niego znajdziecie w opisie filmu, który właśnie oglądacie. Z tego miejsca tylko pokrótce powiem, że jestem bardzo, bardzo zadowolony, przede wszystkim z klipów uchwyconych tymi urządzeniami. Pod względem rejestrowania wideo topowe telefony Apple'a po prostu nie mają sobie równych. A czy w każdej sytuacji wychodzą z niego najlepsze możliwe zdjęcia? Nie. Niektóre telefony z Androidem w szczególnych sytuacjach potrafią radzić sobie lepiej. To, co jednak istotne, to fakt, że w przypadku iPhone'ów 15 Pro praktycznie nie zdarza się, by zdjęcie wyszło fatalnie mimo sprzyjających warunków. Mam wrażenie, że w przypadku produktów konkurencyjnych takie sytuacje niestety się zdarzają i mamy większy rozstrzał od zdjęć genialnych do słabych. W przypadku iPhone'ów mamy taką przewidywalność, że zdjęcie, które zrobimy, będzie przynajmniej dobre, a zwykle bardzo dobre, a czasami wybitne. Do tego jakość zdjęć poprawiła się może nie dramatycznie, ale zauważalnie względem tych wykonanych iPhone'ami 14 Pro. Mamy tutaj ten tryb robienia fotek w 24 megapikselach na 48-megapikselowej matrycy i masę, masę sztuczek programowych do poprawiania tej jakości. To, do czego z kolei nie jestem do końca przekonany, to ten pięciokrotny zoom w obiektywie portretowym w Pro Maxie. Co prawda w głównym mogę ustawić dwukrotne powiększenie polegające na wycięciu środka z tej 48-megapikselowej matrycy, ale potem skok z dwójki do piątki jest już ogromny.
Po kwartale nadal łapię się na tym, że gdy chcę zrobić zdjęcie z przybliżeniem, odpalam obiektyw portretowy, a okazuje się, że nie jestem w stanie uchwycić obiektu w kadrze, bo zoom jest aż za duży, większy niż ten, do którego jestem po latach przyzwyczajony. Zdecydowanie wolałbym, gdyby Apple poszedł śladem konkurencji i dorzucił po prostu drugi obiektyw portretowy w iPhone'ie 15 Pro Max, zamiast zastępować ten z iPhone'a 15 Pro. Z tego powodu nie warto rozpatrywać obiektywów portretowych w modelach 15 Pro i 15 Pro Max w kategorii lepszy-gorszy. Mają po prostu inną charakterystykę. No ale dobra, biorąc wszystkie te wspomniane rzeczy pod uwagę i podsumowując tą moją opinię o iPhone'ach 15 Pro po kwartale od premiery, mogę powiedzieć jedno. Jeśli szukacie dla siebie telefonu z iOS-em, a cena nie gra roli, to iPhone 15 Pro i 15 Pro Max będą świetnym wyborem. Nie mam wątpliwości, że to najlepsze iPhony w historii, a ich nieliczne wady przyćmiewane są przez wiele, wiele zalet. A który z tych dwóch modeli wybrać? Wiele osób może zdecydować się na iPhone'a Pro Max ze względu właśnie na ten pięciokrotny zoom w aparacie. Na papierze brzmi on lepiej, ale moim zdaniem nie jest to odpowiednie kryterium wyboru tego typu urządzeń. Nie dość, że nie każdemu przypadnie do gustu ten większy zoom, to znacznie, znacznie istotniejsze w telefonie są jego gabaryty. Przed zakupem warto wziąć oba do ręki i sprawdzić, czy to 6- i 7-calowe monstrum będzie odpowiednie i wygodne, czy jednak lepszy będzie ten kompaktowy 6,1-calowiec. Sam zdecydowałem się na iPhone'a 15 Pro Max, bo od lat i tak korzystam z tych ogromnych telefonów Apple'a, a nowy model jest wreszcie wyraźnie poręczniejszy niż jego poprzednicy. Jeśli jednak cena wynosząca katalogowo 7200 zł za 6-7-calowy telefon i 6000 zł za model 6,1-calowy jest zaporowa, to nie ma co się spinać. Jeśli ktoś poszukuje nowego telefonu i nie jest jeszcze zdecydowany konkretnie na iPhone'a, to można znaleźć wielokrotnie tańsze telefony konkurencji, które też są świetne. Z kolei w przypadku osób, którym zależy konkretnie na sprzęcie z logo nadgryzionego jabłka albo z iOS-em, można przemyśleć zakup albo jednego z poprzednich modeli, albo tych iPhone'ów 15 i 15 Plus. To prawda, że iPhony 15 Pro i 15 Pro Max są lepsze od tych wszystkich innych, ale topowa specyfikacja ma niestety swoją cenę. Do tego nie każdemu te feature'y, które są tylko w tych modelach, będą faktycznie przydatne. No dobra, to dzisiaj już na tyle o iPhone'ach 15 Pro i 15 Pro Max, ale jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej o aparacie fotograficznym, to zapraszamy do materiału, do którego znajdziecie link w opisie tego filmu. Na dzisiaj to będzie tyle. Jeśli macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!